Witajcie moi drodzy Ludkowie, ja jestem Wzdychacz, wy jesteście Ludkowie, oglądacie Wzdychloga. Coś ostatnio za szybko te powitania robię, ale dzisiaj reklama, za którą nikt mi nie płaci, także nie oznaczamy tego jako reklama, zresztą i tak nie mają nam co zabrać, bo zarabiania nie mamy nadal. <clears throat> No dobrze, jeżeli bym inaczej brzmiał, to pamiętacie tą chorobę płuca sprzed miesiąca? No to generalnie ona mi się co rano odnawia, bo mi katar spływa. Jak ktoś zna dobry sposób na pozbycie się kataru, to komentarze są wasze. Natomiast dzisiaj sobie pogadamy o kolejnym fenomenie. Zresztą tak jak już wam mówiłem w paru, w paru odcinkach tak naprawdę, co roku zdarza nam się taki mega super wielki hicior i tylko czystym przypadkiem, zrządzeniem losu, kompletnie nieprzewidywalnym. Zazwyczaj są to rogaliki, choć nie zawsze, tak? Tutaj można wspomnieć Hollow Knighta dwa tysiące dziewiętnaście czy They Are Billions dwa tysiące dwadzieścia dwa albo jeden. Oczywiście nie mówię o tej pełnej wersji, mówię o um, nie pre-release'ie, tylko early accessie, tak, czyli wczesnym dostępie. Natomiast tegoroczną gwiazdą e, komputerowych ekranów, tak, bo przecież srebrne ekrany to kino, jest Blue Prince. I znowu całkowicie losowo i nieprzewidywalnie jest to swoistego rodzaju, bardzo specyficzny rogalik, gdzie mamy odkryć tajemnicę pewnej posiadłości, a także przejąć nad nią mm, prawo własnościowe, władzę, tak? Tylko że mechanika, roga-, mechanika rogalika, well, jest tu zrealizowana na zasadzie wybierania pokoi, gdzie pierwszy pokój i jeden z pokoi w późniejszym etapie gry, ale tylko jeden, są w konkretnym miejscu w domu. Oczywiście entrance hall jest pierwszy i wychodząc z tego entrance hallu wybieramy kolejne pokoje, starając się dojść jak najdalej, a może nawet przejść grę, dojść do tak zwanego... I tutaj szczerze, szczerze bym zapytał twórców, bo była kiedyś taka gra jak Antichamber, która była bardzo schizowa, ale genialna. I jestem ciekawy, czy ten ante, Antechamber, który oni mają, to jest y, błąd, czy specjalnie nie dali anti, żeby się nie kojarzyło z tamtą grą. Tak? Co prawda, dojście do anti-, Antichamberu jest o mniej więcej połową gry, tak czterdziestoma procentami. Potem odkrywamy dalej. I tutaj oczywiście okrzyknięte, że to nowość, genialne i w ogóle wspaniałe i nie da się ukryć, gra absolutne dziewięć na dziesięć. Daje dużo możliwości w późniejszych etapach modyfikacji zarówno pokoi, jak i przedmiotów, które w tych pokojach znajdujemy, jak i, jak i efektów, które na nas oddziałują. Natomiast starsi gracze, czyli starsi o jakieś, no znowu trzy cztery lata, będą pamiętali kolejną o, perełkę, trochę mniejszą, tak? Bo z tego co pamiętam, ona wyszła w tym samym roku co Hades jeden. No i wiemy, że Hades jeden zdeklasował wszystkie, in, wszystkie inne gry indie wtedy. Natomiast w tym, chyba w tym samym roku, mówię, co Hades jeden, wyszła taka gra jak Inscryption i tam też się wydawało, nie spoilerując, że ten chatka w lesie i ten rogalikowy tryb przechodzenia bitew na o, bitew karcianych, że to jest wszystko, co w tej grze jest, a nie spoilerując, przejście tej chatki to była dopiero tak naprawdę jedna czwarta gry, bo później jeszcze mieliśmy dwa etapy o innej tematyce, po czym mieliśmy jeszcze, tu trochę krótszy, ale etap już naprawdę mm, z gry, no nadal indie, ale jednak nieco bardziej rozwinięty niż kolejna, kolejna wersja gry karcianej. Swo- swoją drogą o tym, jak wiele systemów karcianych tak naprawdę mamy, włącznie z tymi martwymi, to kiedyś może powstanie odcinek, bo to jest, mówię, materiał na osobną, na osobny film. I jest to paradoksalnie dość ciekawe, jak od tych kart, które znamy oraz tarota, wyszło w tym momencie bardzo dużo wersji karcianek. Swoją drogą to układanie pokoi, co co prawda byśmy powiedzieli, że bardziej z kafelków, ale nie, nie oszukujmy się, że to jest mechanika, yy, Boże, Scry? E, tak, Scry trzy yy, z Magica, kto pamięta Magica na kanale, łapka w górę, yy, gdzie spośród trzech kart, trzech kafelków pokoi, wybieramy jeden i on jest ustawiany. No i tak jak powiedziałem, staramy się dojść jak najdalej. Także tutaj już nieraz, milion razy na kanale było powiedziane i absolutnie nie powinien się powtarzać, bo możliwe, że brzmi jak zdarta płyta, ale żyjemy w kulturze remiksu, tylko że są remiksy, reinterpretacje słabsze, które nie osiągają o, tak dobrych wyników, a są o remiksy, reinterpretacje, które po prostu wszyscy myślą, że wow, wymyślono... Czemu chciałem powiedzieć kamień na nowo? Oczywiście wymyślono koło na nowo, ale nie wiem, czemu chciałem powiedzieć kamień. Dobra, nieważne.
Tak? I właśnie o Blue Prince jest takim przypadkiem, gdzie ktoś wziął kamień i wymyślił go na nowo. Jezu, to chyba będzie mem kanałowy z tym kamieniem wymyślonym na nowo. Niemniej, o, mimo że jest to znowu, jestem w stanie wskazać o, kilka gier z ostatnich lat, które nam się o, pokazały i o, powiedzieć, które mechaniki, które elementy zostały, o, były inspiracją, bo nie powiem, że zostały wzięte, bo mimo wszystko swój pewien poziom oryginalności Blue Prince ma. Niemniej, niemniej tutaj jedyna, mm, jedyne może zdziwienie moje, że w gruncie rzeczy, pomijając ten kafelkowo-karciany system dobierania sobie kolejnych pokoi, to się okaz- okazuje, o, że jednak ludzie nadal chcą gier w jakiś sposób logicznych, tajemniczych. No umówmy się, że akurat y, już nawet wcześniej, ale tutaj bym wskazał na F NAFa, tak? Kto wie, ten wie, do kogo teraz nawiązuję, do jakiego youtubera, o, gdzie rzeczywiście tą, ta, e, była mechanika gry, a obok była fabuła, którą sobie odkrywaliśmy. Oczywiście wiem, że we wspomnianej przeze mnie serii horrorów to już dawno ten lore się posypał i tam jest milion teorii na milion rzeczy. Niemniej nadal mamy pewną taką chęć, czy to Dark Souls, Elden Ring, właśnie F NAF, o, czy mnóstwo innych gier, Hollow Knight, to przecież w gruncie rzeczy my w Hollow Knightie fabuły nie poznajemy per se. Dopiero kiedy y, przejdziemy pewien, pewne fragmenty, y, to dostajemy jakieś sugestie, jakieś figury dawnych osób, jakieś y, podpowiedzi, żeby sobie jakoś, jakoś tą fabułę ułożyć. I nadal jest to rajcujące i sądzę, że wcale nie ta paradoksalnie tutaj rogalikowość, którą jak wiecie ja uwielbiam, szczerze. Mam większość ważniejszych rogalików z ostatnich lat. E, oczywiście nie tych survivor, survivorowych, choć z tego też dużo mam. Natomiast tutaj dużo, dużą rolę gra właśnie ta część fabularna, jeżeli jest rozbudowana, bo czasami oczywiście gracze szukają fabuły tam, gdzie jej nie ma i po prostu jest rozgrywka. Jednak te gry, które nie podają nam, nam na tacy, tu jest Stefan, tu jest Jurek, oni się pokłócili, musisz obu pokonać, żeby nie rozwalili świata, ale żebym to uprościł, to jednakowoż ta chęć odkrywania jakiejś tajemniczej fabuły i snucia teorii jest w nas nada, nadal dość silna i sądzę, że to jest główny, o, główna kwestia, która spra- spowodowała, że Blue Prince o, zyskał taką popularność, oczywiście jak na indyka, bo nie, jakby nie ma co porównywać gier indie, They Are Billions, Dead Cells, Hades, Binding of Isaac, F N A F, tak, nadal większość co podałem to rogaliki, tak, które są grami indie, z grami pokroju Call of Duty, Far Cry czy Assassin's Creed, które mają po prostu dziesiątki milionów, a może nawet miliardów wydane na reklamę. Nie będę wspominał legendarnego Watch Dogs Legion, którego reklama wryła mi się w mózg na pewien czas, przez to, że była tak często puszczana. Natomiast rzeczywiście tutaj pole-, polecałbym, oczywiście wielu powie, że a bo to nowa gra, to pełna cena i ojojoj, ale czasami warto wejść w takie doświadczenie, żeby zrozumieć, czym się tak wszyscy hypują, żeby jakby dołączyć do tak, tak zwanego hype trainu, czy-, czyli dać się ponieść, e, te, tej fali wznoszącej dla tej gry. Dlatego polecam Wam Blue Prince'a, przynajmniej obczaić, choć oczywiście z reguły zalecam zagrać. O, i jeżeli polecajka Wam się podoba, jeżeli tutaj dobrą reklamę bez zapłaty zrobiłem, no to łapka, subskrypcja, komentarz. Tak jak mówię, komentarze na temat pozbycia się kataru bardzo chętnie przyjmę i przeczytam. Do zobaczenia i trzymajcie się.